Znów ja, Paweł Gaming Show. Drugi film z głosem już nie specem, bo pierwszy film to był dopiero specek taki. Jeżeli potem był pierwszy film z kamerą, ale z maską chyba będę miał. Ja jestem bez maski, bo nie ma halo kamery. No, to fajnie. Okej, no jak widzicie, to się ładuje. I jak ktoś to nagrywa Marvel Strike Force, no i słuchajcie, jeżeli ta się gra wam spodoba, to jeden like równa się kolejny, kolejny film z tego. Myślę, że jak zostawi, no nie chcę, no naprawdę, hasek zrobiła i wtedy powstaje nowa playlista. Więc myślę, że warto. No warto czy nie warto? Warto! Okej, więc nawet ja już nie przedłużam, dla was to będzie sekunda, a dla mnie kil, kilka minut. Okej, to pa. A dobra, ja zapauzowałem. E, za chwilę wrócę. Tylko za sekundę. Dla mnie za... Okej, a nie mówił... A jak coś, jak widzicie sami Paweł w opisy, bo ja kiedyś to nie był youtuberem, bardzo chciałem, bo ja nazywa się Paweł Pro, no i myślałem, że nagrywam. Tak. A ktoś tutaj, tutaj ma już do trzeciego świata robione. A więc, a więc, no cóż. No, będę robił to od nowa, jak będziecie chcieli, no od tego skończyłem, to proszę bardzo, jak ktoś to, że tamten głos po prostu miał mikrofonu. Okej, Camping. Przecież mam Deadpoola jestem. Koks, koks, koks. Niektórzy grają jakiś rok, żeby zrobić Deadpoola. Ja miałem takie szczęście, tylko wiem, od trzeciego świata, więc pierwszy, pierwszy poziom, a tego tutaj był jeszcze Kingpin. Kingpin tak często, to się na pewno tak nazywa. Sorry za te komentarze. I jak coś, to czekajcie ko... Idę do, na ławkę. No i to mnie będziecie łatwiej słyszeć. Tak, będziecie mnie łatwiej słyszeć. Będziecie mnie wtedy łatwiej słyszeć. Sorry, ale chodzę do pani logopedy i trochę jestem przejęty dobrym mówieniem. Okej. A więc świat pierwszy. Okej. Poziom pierwszy. No i za chwilę zobaczycie. Heroes jeden jeden. Nie, a nie zrobię autowina dla, dla was. Okej, zobacz.
Myślałem, że zapauzowałem film i, i mówię sam do siebie. Uff. We see team programs to level up in chapters. Aha, tak, a ten, ten jakoś pi, cztero, pięcio, trzy oczy, no dobra, to jest na pewno pięcio, pięcio oczy. No, Marek wymyślana czasami, no, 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 nawet zbyt bardzo strasznych wrogów. I tylko w ogóle upadł mikrofon, bo ja mam bardzo wielki, bardzo wie, wie, wielki, mi, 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 kro, kro, krofon, romkę, romkę, ala, daj, amma, ole, o, ole, o, ole, ole. Powinno się już włączyć. No tak. No i tak chwilę się okaże, że jest, że trzeba od nowa robić. Film tyle po raz czwarty, bo to jest test trzeci, a gdy się uda, to już to nie będzie test. I coś, że dobrze nie oglądać, no i na po raz trzeci ci ale jedna łapka w górę, równa się, pod tym filmem równa się dwadzieścia cztery godziny, równa się ju, jutro, jutro znów, ten, już, znów film z tej gry. A jeżeli nie, to za trzy dni. Więc myślę, że warto subskrybować, tak? To ma chyba, gdy ja zapauzuję chyba jakieś dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Dobra, nieważne, zapauzuję. Okej, już jest. Zobaczcie, jak to wszystko wyglądało od początku. Zobaczcie. To w ogóle atakować Deadpool. Pani sobie tylko dostał koserę. Jak C, S, I, R, T, T, Spider-Man, czy Spider-Man. W początku zróbmy Kom Taekwondo. To jasne, to jest Kom Taekwondo. Nice Deadpool. Koksu. Nigdy nas nie traficie. Robi wrażenie. I marzenie. No co? O nie. Ty. Zobaczcie. Zobacz. Count. Robi wrażenie. I zobaczcie, jak się robi kop. Wiktory! To, to wszystko jest tego odcinka. Myślę, że wam się podobał. Dostępny będzie dwa poziomy, więc... Pa!